Dzień dobry, witam Państwa w popołudniowym materiale. Proszę Państwa, codziennie są ujawniane kolejne dowody pośrednie, bezpośrednie, związane z fałszerstwami wyborczymi. Pytanie, kto za tym wszystkim stał? No, można powiedzieć ogólnie PiS, ale konkretnie, personalnie, kto brał udział w organizowaniu tego liczenia głosów? Bo osoby uczestniczące w tym są w tej chwili bardzo łatwe do zidentyfikowania. Tak? Są dokumenty, z których wynika, kto zasiadał w tych komisjach wyborczych, kto jest z kim powiązany. To jest, czy też w mojej ocenie będzie na pewno dosyć duże śledztwo, tak by ustalić wszystkich uczestników tego procederu. No ale ktoś ich przecież zorganizował, ktoś nimi zarządzał na zasadzie struktury takiej piramidy, ktoś był na górze, byli mu podlegli ludzie, którzy z kolei wydawali polecenia strukturom lokalnym. Proszę Państwa, znalazłem nagranie, które daje dużo do myślenia. Jak wiecie, łączymy w naszym kanale kropki, wyciągamy z nich wnioski. Bywa, że dane nagranie, materiał filmowy, klip muzyczny, dźwiękowy zawiera może nic takiego, ale gdzieś pojawiają się dane, które później mogą wskazywać w zestawieniu z innymi, że jednak dany materiał ma informację kluczową. A teraz Państwo obejrzyjcie i posłuchajcie.
W tym roku rzeczywiście, i to po raz pierwszy w całej historii pookrągłostowej, wreszcie ta partia opozycyjna zrozumiała, że nie ten wygrywa wybory, kto głosuje, tylko kto liczy głosy. I w związku z tym doszło wreszcie do takiej pobłogosławionej z góry samoorganizacji w ramach samego Prawa i Sprawiedliwości i to tym zajął się profesor Czarnek i rzeczywiście armia ludzi, że tak powiem, została skierowana do pracy w obwodowych komisjach wyborczych.
To nie jest jedyny materiał, który oglądałem, ale ten jest szczególny akurat e, tak związany z osobą Przemysława Czarnka.
Czy Przemysław Czarnek został wezwany do prokuratury bądź przez służby przesłuchać go na okoliczność jego roli w tym procederze, czy komuś wydawał jakieś polecenia? Na tę chwilę, proszę Państwa, nikt nie został przesłuchany. Z moich informacji wynika, że w służbach panuje w tej chwili panika, bo z jednej strony zakazano im interesować się wyborami, podejmować jakichkolwiek kroków tak, by nie padł zarzut o upolitycznienie, z jakimś to kompletnym, totalnym absurdem, bo obowiązkiem służb, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i innych służb jest przecież stanie na straży porządku prawnego, w tym procesu wyborczego. Teraz służb, do służb przychodzi pan minister Siemoniak i mówi: działamy, proszę państwa, działamy, sprawdzamy. Nie, nie będę cytować, nie będę cytować, co myślą w służbach ludzie o panu Siemoniaku, bo usłyszałem kilka nawet niecenzuralnych określeń, nie nadają się do wygłoszenia ich publicznie. Kto jeszcze poza Czarnkiem mógł brać udział w procederze? Kto tym zawiadywał z pozycji struktur lokalnych, jacy ludzie, czy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego ma wystarczającą ilość dowodów, bo te dowody nagrania, wczoraj Państwo widzieli jedno, dzisiaj kolejne wyskakuje, ale to jest nagranie, w którym pada nazwisko Czarnka w kontekście tak, tej armii ludzi, że nieważne kto tak, tak, w tych wyborach tam uczestniczy, tak, hmm, ważne kto te głosy będzie liczyć. Dzisiaj Andrzej Duda w lekkiej panice napisał, pozwólcie, że Dudę zacytuję. Uwaga, jest wrażenie, że postkomuniści do spółki z liberalno-lewicowymi chcą przekręcić ostatnie rozstrzygnięte już wybory prezydenckie w Polsce i odebrać nam wolność wyboru. Nie dajmy się my, wyborcy, nie dajmy sobie odebrać tych resztek demokracji i wolności, które po trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wciąż jeszcze zostały. Pilnujemy Polski. No właśnie. Proszę Państwa, to pilnowanie właśnie widzimy, jak mogło wyglądać. E, dzisiaj też Roman Giertych publikuje na Platformie X kolejne informacje, tym razem z Norwegii, o możliwych wyborczych nieprawidłowościach, by nie powiedzieć fałszerstwa.
Komisja, Państwowa Komisja Wyborcza miała się dzisiaj o siedemnastej spotkać na wniosek Ryszarda Kalisza. To spotkanie zostało odwołane. Z mojej informacji, proszę Państwa, wynika, że kolejne protesty wpływają do e, Sądu Najwyższego jako instytucji, ogólnie rzecz to ujmując. Pytanie, która izba, bo musi być legalna, będzie je rozpoznawać. Jak Państwo już wiecie, mamy do czynienia z takim węzłem gordyjskim, który nieumiejętnie próbował rozwiązać minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Proszę Państwa, węzły gordyj, węzłów gordyjskich się nie rozwiązuje, tylko się je po prostu przecina. Bo niestety, ale czasem nie ma innego wyjścia. Pewnie nieraz się Państwu zdarzyło w życiu zawiązać sznurowadła tak, że no nie szło ich rozwiązać. I koniec końców trzeba było je po prostu rozciąć. Mi się tak zdarzyło kilka razy, kiedy mój, mój syn zawiązał buty tak, jak był młodszy, że nie wiem, jak on to zrobił, ale dwukrotnie bodajże musiałem po prostu przeciąć sznurowadło, stwierdziłem, nie ma sensu. No i teraz pytanie, tak? Jak nielegalna izba może z nielegalnymi sędziami orzekać w sprawie protestów wyborczych, to, to tak nie działa. Tu jest szansa dla marszałka Sejmu, Szymona Hołowni, bo przecież na nim będzie spoczywało wyznaczenie terminu Zgromadzenia Narodowego na podstawie decyzji nielegalnej Izby Sądu Najwyższego. Ale tymczasem prokuratura musi zacząć badać, a nie bada, czy proceder fałszerstw wyborczych, na jaką skalę miał miejsce. Ja będę uaktualniać, uaktualniać, uaktualniać Państwu te informacje, które spływają do mnie, pojawiają się, które pozyskuję. Cały czas łączę kropki, będę Państwa informować na bieżąco, bo nie spodziewajcie się, że w mediach mainstreamowych ktokolwiek zacznie te kropki łączyć. Wręcz przeciwnie, będą występowali media workerzy, tak jak wczoraj pani Anna Sobczak z Gazety Wyborczej, wicenaczelna, która będzie twierdzić, że Polacy nic się nie stało, że jest wszystko okej. Nie pojmuję tego. Nie pojmuję tego, mili Państwo, jak to jest możliwe, aby media były tak mocno ograniczone i nie zauważały tego, co jest oczywiste, bo ja tutaj nie dokonuję jakiejś nadinterpretacji. Sami Państwo słyszeliście przed chwilą, jak mówią o roli Czarnka, jak mówią o tym, że ten wygrywa, kto liczy głosy, że cała armia ludzi pobłogosławiona.
Jak to inaczej rozumieć? Jeżeli już wiemy, że na przykład pojawiło się ponad pięćset tysięcy dodatkowych zaświadczeń o możliwości głosowania. To też nie zostało do tej chwili wyjaśnione. No, czekamy tak, jak, e, jaka będzie decyzja, czy też decyzja, informacja ze strony organów państwa. Nawet nie wymieniam Siemoniaka, Bodnara czy, czy premiera, no ale ktoś musi nas poinformować. Rzecznika rządu jak nie było, tak nie ma. No więc czekamy. Ja powiem zupełnie Państwu szczerze, że podchodzę ostrożnie do wielu informacji. Obowiązkiem jest dać Państwu znać. Do jedenastego czerwca, kiedy będzie głosowane wotum zaufania dla rządu. No i później będę się bardzo mocno przyglądać temu, jakie decyzje rząd będzie podejmować. Póki co posłowie Koalicji Obywatelskiej kompletnie milczą, a ludzie są wściekli. To Państwo wiecie, bo może to mocne słowo wściekli, ale to jest bardzo mocno niezadowoleni. Choć maile, które od Państwa dostaję, no nie zawierają radosnych słów, właśnie jest taka wściekłość. No nie na mnie, tak? Niestety, ale i na pana premiera, i na jego ministra. Drodzy moi, dzisiaj się widzimy na live'ie. Ja Państwa serdecznie już teraz zapraszam. Pewnie będziemy mieli o czym rozmawiać, bo temat jest gorący, chyba najistotniejszy w historii Polski w tej chwili, bo takich oszustw wyborczych na taką skalę nigdy nie widzieliśmy w historii trzeciej R P. A media milczą. Te mainstreamowe. Dobrze, że chociaż my jesteśmy. Do zobaczenia o dwudziestej.